Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
W poranku siódma dziewiąta czas na rozmowę wokół dużych i małych cyfr, liczb, wykresów, danych przy telefonie Piotr Arak, dyrektor Polskiego Instytutu Ekonomicznego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, co nam wynika z najświeższych, najnowszych danych, jeśli chodzi o wzrost PKB, jeśli chodzi o perspektywę inflacji? Czy ceny w końcu wyhamują, a jeśli tak, to kiedy?
No, to może zacznijmy od samego PKB, zanim do inflacji.
Mhm.
Na razie sygnały z gospodarki, które widzieliśmy jeszcze na danych z listopada zeszłego roku, bo danych grudniowych jeszcze nie widzieliśmy, jeżeli chodzi o koniunkturę gospodarczą, to widać, że gospodarka nadal zaskakuje nas pozytywnie, to znaczy nie widzieliśmy aż tak bardzo negatywnych sygnałów sprawiających, że miałoby się zmaterializować w Polsce scenariusz recesji. Raczej jest to dosyć silne spowolnienie gospodarcze, w którym wzrost gospodarczy sięgnie około 1% PKB w tym roku.
Mało. Ktoś powie, cóż to jest 1%?
Natomiast to jest tak, na tle reszty Europy i strefy euro, gdzie najprawdopodobniej będzie recesja, więc jest tak, że te wyniki gospodarki polskiej są dobre na tle reszty Europy, chociaż to nadal jest spowolnienie gospodarcze, spowolnienie, które najprawdopodobniej wygeneruje też na przykład wzrost liczby osób bezrobotnych, tylko nie jakoś znacząco, bo my mieliśmy ten ostatni odczyt bezrobocia w listopadzie na poziomie 5,1%. Wzrośnie nam pewnie ta liczba może o niespełna 1 punkt procentowy, czyli byśmy doszli do poziomu stopy bezrobocia niższej nawet niż w szczycie pandemii, gdzie i tak czy siak tych bezrobotnych w Polsce nie przybyło przy recesji realnej i to w ciągu roku sięgającej minus 2%. Więc też te wyniki gospodarcze pod względem stopy bezrobocia, tracenia miejsc pracy wcale nie są aż tak negatywne, przynajmniej na ten moment.
No i teraz wielu naszych słuchaczy powie, to skoro te perspektywy są tak optymistyczne, skoro na tle innych krajów Unii Europejskiej...
Ja bym nie nazywał ich optymistycznymi, ja ich nie nazywał optymistycznymi. To jest po prostu mniej złe niż gdzie indziej.
Okej, to mniej pesymistyczne niż w innych częściach Europy. To jak może wyglądać najbliższy, no powiem długofalowo rok, jeśli chodzi o to, co najbardziej boli nas wszystkich, czyli ceny paliw, ceny energii, ceny w sklepach i na bazarkach.
Na razie te dane gospodarcze dotyczące inflacji za grudzień zeszłego roku zaskoczyły pozytywnie, to znaczy mieliśmy inflację niższą niż się spodziewali analitycy, nadal bardzo wysoką, to żeby była jasność, natomiast jest tak, że wyhamowały ceny opału, które w największym stopniu wpływały na trudność z prognozowaniem wskaźnika inflacji, ale także z jego wysokością.
I wydaje się, że w tym roku może udać się nie osiągnąć nawet poziomu 20% na początku w lutym tego roku. Więc możliwe, że ta inflacja będzie niższa niż 20% z tego powodu, bo te nośniki energetyczne nie wpływają już tak bardzo negatywnie na ten koszyk inflacyjny. I to by oznaczało, że jest w stanie się zmaterializować ten scenariusz, że możemy dojść nawet może do jednocyfrowej inflacji na koniec tego roku. Już słyszałem, że część ekonomistów się zaczęła o to zakładać. Ja nie jestem jeszcze tak w 100% przekonany, bo jest bardzo wiele różnych niewiadomych. W zeszłym roku po prostu zaczęły się dziać rzeczy takie jak z cenami energii, które w bardzo trudny sposób wpłynęły na koszyk inflacyjny, na życie Polaków także. Więc na ten moment wygląda na to, że idziemy według tego bardziej środkowego scenariusza, jeżeli chodzi o inflację i że ona zacznie wyhamowywać, co nie oznacza, że ceny produktów w Polsce zaczną spadać. One po prostu będą rosły znacznie wolniej.
A no właśnie, bo wielu, wielu ma taką nadzieję, albo tak sobie gdzieś na skróty przyswaja spadek inflacji i myśli, że ten chleb czy to paliwo to zacznie być tańsze, skoro inflacja spada, a ono po prostu będzie wolniej, ale jednak drożało.
Tak, to znaczy, że część produktów, które kupujemy, będzie drożało bardzo wolno albo prawie w ogóle, natomiast część nadal będzie miała dosyć wysokie wzrosty cen. Najprawdopodobniej będą te kwestie powiązane ściśle z rynkiem energetycznym, ponieważ my cieszymy się na razie z tego, co się dzieje podczas obecnego sezonu grzewczego, bo nie ma aż tak silnych mrozów, może one jeszcze powrócą, natomiast rezerwy gazu i energii europejskiej, rosyjska propaganda nie ma o czym mówić, jeżeli chodzi o kryzys energetyczny, problemy z mrozami sięgającymi dwudziestu kilku stopni, ale przed nami kolejny sezon grzewczy i kolejne wyzwanie także dla europejskich firm energetycznych, jeżeli chodzi o dostarczenie gazu, paliw i innych nośników energetycznych jak węgiel w Polsce do gospodarstw domowych, tak żeby na jesień przyszłego roku być przygotowanym na kolejny sezon.
Mhm. To dopytam jeszcze w imieniu wszystkich, którzy z niepokojem patrzyli na rosnące w ostatnich miesiącach raty kredytów. Z posiedzenia na posiedzenie Rada Polityki Pieniężnej podwyższała je bodaj 12 razy z rzędu. Teraz stopy zostały zamrożone, ale jednak na dość wysokim poziomie, wysokim biorąc pod uwagę przynajmniej ostatnie lata. Czy jest szansa, że te stopy procentowe zaczną z kolei spadać, na przykład pod koniec roku?
No to wszystko wynika z tego, co mówiła Rada Polityki Pieniężnej i prezes Narodowego Banku Polskiego, że perspektywa jest taka, że gdyby inflacja nas zaskoczyła pozytywnie w kolejnych miesiącach, no to pewnie perspektywa dla obniżek by była. Natomiast musiałby się zmaterializować bardziej optymistyczny scenariusz, w którym szybciej dochodzimy do jednocyfrowej inflacji i gdzieś ten cel inflacyjny sięgający maksymalnie 3,5% inflacji, która by w Polsce musiała być, pamiętajmy, przy 17% obecnie, mogłaby wtedy zobowiązywać bank centralny do tego, żeby dokonywać obniżek stóp procentowych. Na razie taka perspektywa jest raczej nieprawdopodobna. Jak dojdziemy pewnie do jesieni tego roku, no to bank centralny będzie wtedy komunikował, co będzie planował robić na początku roku 2024 albo przy samej końcówce 2023 i może będzie komunikować obniżki. Na razie jeszcze bym nie był takim optymistą.
Ja oczywiście jestem tutaj stroną, przyznaję się bez bicia, bo sam mam kredyt hipoteczny i chciałbym, żeby ta rata była jak najniższa, ale zastanawiam się, czy te stopy procentowe utrzymywane dzisiaj na tym poziomie, jakie są, czy one rzeczywiście wpływają na inflację, bo z tego, co mówił prezes Glapiński i premier Morawiecki i wszyscy, i przynajmniej wielu ekonomistów, no to dużym czynnikiem na inflację jest kwestia wojny, kwestia cen energii i tu akurat stopy procentowe mają mało do powiedzenia.
To prawda. Jest tak, że za inflację mniej więcej w połowie, może w ponad połowie odpowiadają ceny energii i one się rozlały po prostu na inne sektory gospodarki. Natomiast w momencie, w którym te kwestie zaczęły wpływać na pozostały koszyk inflacyjny, no to na te elementy może wpływać bank centralny przez politykę stóp procentowych. Taka dyskusja zresztą o tym, jak daleko mogą stopy procentowe wpływać na właśnie ceny energii, towarzyszyła bankom centralnym w latach 70. Dlatego na reakcję na kryzys energetyczny z 73 roku trzeba było czekać latami banków centralnych. No i pamiętajmy, mamy wtedy w państwach rozwiniętych mieliśmy do czynienia z długim, sięgającym dekady kryzysu inflacyjnego, ponieważ banki centralne przespały moment, w którym powinny były podnosić stopy procentowe. Co nie oznacza, że dzisiaj musielibyśmy podnosić aż tak radykalnie stopy procentowe jak 50 lat temu. I tego banki centralne właśnie nie robią, czyli dochodzą do jakiegoś poziomu, w którym.
Nie dopytuję, bo na chłopski rozum trochę zapytam, bo skoro i tak wielu z nas ma, albo w zasadzie wszyscy, wyższe rachunki za prąd, za gaz, za paliwo, drożej płacimy w sklepach, na bazarkach, tak jak już sobie to powiedzieliśmy, to dużo drożej w perspektywie rok do roku, no to po co jeszcze nas dożynać tymi ratami kredytów?
No bo bank centralny chce, żeby polska gospodarka spowolniła. Gospodarka musi spowolnić po to, żeby zwalczyć inflację, która jest rozlana poza sektor energetyczny. I dlatego banki centralne, jak Rezerwa Federalna, nadal ma bardzo ostry kurs, czyli amerykański bank centralny, bardzo ostry kurs przeciwko inflacji i nadal będzie podnosić stopy procentowe po to, żeby zatrzymać inflację i żeby ona nie była wysoka, przy bardzo dobrych odczytach też gospodarki amerykańskiej. W ogóle dużym wyzwaniem dla tego roku i dla wysokości inflacji jest paradoksalnie to, że gospodarka amerykańska nie spowalnia aż tak bardzo, jakby tego chciała amerykański bank centralny i dodatkowo możemy mieć do czynienia z bardzo dużym odbiciem gospodarczym w Chinach. I to może być taki problem, w którym te kraje, których konsumpcja nadal będzie wysoka, będą kreować inflację w reszcie świata, no bo mówimy wtedy o krajach, które odpowiadają za blisko połowę, no 40 parę procent kreowanej wartości dodanej w globalnej gospodarce. Popyt u chińskiego konsumenta, amerykańskiego konsumenta może realnie wykreować w polskiej fabryce inflację dodatkową, czyli wzrost cen poszczególnych produktów, bo oni będą chcieli kupować. No i to jest taka kwestia, którą może być dużym wyzwaniem właśnie dla tych prognoz, których ja teraz mówiłem, czyli że inflacja jednak będzie szła zgodnie z tą ścieżką, jednak taki będziemy mieli wzrost gospodarczy relatywnie niski, ale może być tak, że to odbicie, że ta gospodarka wcale aż tak bardzo radykalnie w Polsce nie spowolni, właśnie z tych powodów zewnętrznych, bo reszta świata aż tak bardzo nie spowalnia, poza Unią Europejską.
To w tym kontekście kredytów jeszcze jedno pytanie o średnie oprocentowanie w Europie. Część z naszych słuchaczy dopytuje, dlaczego według danych, przynajmniej które portal totalmoney.pl podał za Europejskim Bankiem Centralnym, w Polsce te kredyty są tak radykalnie wyżej oprocentowane niż w Niemczech, Holandii czy w Hiszpanii.
Ja nie mam przed oczami tej tabelki, ale na oprocentowanie przeciętne kredytów w naszym kraju wpływa kilka czynników, w tym między innymi też polityka nadzoru bankowego, czyli Komisji Nadzoru Finansowego. My przy badaniu zdolności kredytowej musimy dodatkowe czynniki spełniać, czyli na przykład możliwość spłacania dodatkowych wysokości stopy procentowej powiększony o kilka punktów procentowych. Jest to trochę inaczej ze względu na mniejszy rozwój sektora finansowego w Polsce, mniejszy poziom bogactwa niż w Europie Zachodniej. No i po drugie, no, Bank Centralny Europejski ma stopy procentowe na znacznie niższym poziomie niż Polska czy nasze kraje naszego regionu, które posiadają własną walutę. Między innymi z tego powodu, że musi ta stopa procentowa być na wyższym poziomie, żeby ograniczać inflację, a Bank Centralny Europejski raczej podąża za mainstreamem strefy euro, czyli za gospodarkami, w których nadal ta inflacja jest jednocyfrowa, jak w Niemczech czy we Francji, i nie osiąga takich poziomów jak w państwach Europy Środkowej czy Wschodniej.
To może nam, Polakom, powiem tak górnolotnie, opłacałoby się po prostu wejść do strefy euro i być pod taką kuratelą Europejskiego Banku Centralnego, a nie Narodowego Banku Polskiego i Rady Polityki Pieniężnej w Polsce.
Z perspektywy zaciągania kredytów i dostępności finansowania pewnie tak. Z perspektywy bezpieczeństwa handlu międzynarodowego i możliwości reagowania w sytuacjach kryzysowych pewnie nie. No i to są takie dwa różne punkty widzenia, które trzeba by było sobie po prostu zważyć, kiedy to wejście do strefy euro by się opłacało. Chorwacja, która i tak czy siak nie miała tak naprawdę własnej polityki monetarnej, przystąpiła do strefy euro, notabene z długiem sięgającym 80%, czyli nie spełniając jednego z podstawowych kryteriów bycia członkiem strefy euro, ale Komisja Europejska uznała, że Chorwacja będzie zmniejszać poziom zadłużenia. Natomiast pamiętajmy, że bycie w strefie euro bardzo sprawia, że koszty pieniądza stają się dużo tańsze i w momencie, w którym państwa są w stanie zaciągać zobowiązania, tak jak Włochy i Grecja, to jest ten okres, w którym zadłużenie tych krajów radykalnie wzrosło. Więc też ta pieniądza nie do końca się opłaca.
Obiecuję, że do tematu strefy euro wrócimy w osobnej rozmowie, bo to jest temat, tak jak pan wspomniał, bardzo szczegółowy i dla różnych grup różnie opłacalny i z różnych perspektyw, ale jeszcze jedno pytanie w naszej rozmowie, jeśli chodzi o rok bieżący. Do strefy euro w tym roku na pewno nie wejdziemy. Pytanie jest inne. Chciałem dopytać o wpływ pieniędzy, na razie wciąż ewentualnych, z Krajowego Planu Odbudowy na inflację, na rozwój gospodarki. Czy te pieniądze by się nam przydały, a jeśli tak, to jak mocno? Czy mamy takie dane?
Tak, no my od samego początku szacujemy wpływ tego, co środków europejskich na polską gospodarkę. Też ostatnio przedstawialiśmy publikację o jednolitym rynku, bo jest 30 lat od podpisania traktatów, które wprowadzają wspólny europejski rynek, z którego Polska bardzo intensywnie korzysta, a właśnie przez wymianę handlową. No i gdyby KPO, czyli te same KPO było dostępne w tym roku i był rozpoczęty proces wydatkowania, co wiemy, że się w tym momencie nie dzieje, no to pewnie ta dynamika wzrostu PKB mogłaby nawet być o pół punkta procentowego wyższa, czyli byśmy gdzieś z tym wzrostem gospodarczym byli w stanie przebić 1,5%. Też nadal nie jest to radykalna zmiana, natomiast no ewidentnie dodatkowy popyt by się pojawił w Polsce. To by miało wpływ na inflację, podnosząc ją trochę o 2,3 punkta procentowego, nie dosyć istotnie, ze względu na to, że to są wydatki.
To może nam się to nie opłaca, skoro to miałoby nam podnieść inflację.
No jednocześnie też by minimalizowało ze względu na to, że euro byłoby wymieniane na polskiego złotego i by polski złoty był umacniany.
Więc te wydatki, które mają charakter inwestycyjny i też średnioterminowy, bo one są w energetykę odnawialną, wiatrową, raczej zwiększają poziom niezależności Polski i suwerenności względem nośników energetycznych, które musieliśmy importować do tej pory ze wschodu. Więc te wydatki inwestycyjne akurat w momencie, w którym wszystkie inwestycje sektora prywatnego nie realizują się, bardzo duży widzimy spadek w deklarowanych, realizowanych inwestycjach i pewnie w tym roku jeszcze w nierozpoczętych i niezrealizowanych inwestycjach sektora prywatnego ze względu na ryzyko geopolityczne i wszelakie inne. Więc te pieniądze akurat by były bardzo przydatne po to, żeby utrzymać w średnim terminie wyższy wzrost gospodarczy w Polsce. Bo to nie tylko chodzi o ten rok, ale też kolejne, ale kolejne lata, tak żeby była baza dla tworzenia wartości dodanej w polskiej gospodarce, o trochę innym miks energetyczny, tak żeby zachować konkurencyjność.
Mhm. Skomplikowana układanka gospodarczo-energetyczno-polityczna w zasadzie też.
Dokładnie.
Po więcej odsyłamy na stronę Polskiego Instytutu Ekonomicznego, gdzie szereg raportów, analiz dotyczących nie tylko KPO i wpływu z jednolitego rynku unijnego na polską gospodarkę, ale i właśnie jeśli chodzi o podatki, jeśli chodzi o inflację, wszystko można poczytać, odsłuchać na stronie pie.net.pl. Dyrektor Polskiego Instytutu Ekonomicznego Piotr Arak był naszym gościem. Dziękuję, panie dyrektorze, dobrego dnia.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Siódma9. To był twój początek dnia.